Nie jest tajemnicą, że mężczyźni fantazjują, wyobrażając sobie burzliwe scenariusze lub idealne sytuacje. A co z kobietami? Wbrew powszechnemu przekonaniu, nie wszystko jest romantyzmem i pastelowymi barwami. Są myśli, do których nigdy byśmy się nie przyznali, ale pojawiają się w naszych umysłach częściej, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Dziś zdradzę Ci 9 kobiecych fantazji, o których istnieniu być może nigdy nie podejrzewałaś. Przygotuj się na ich odkrycie. W tej romantycznej chwili pełnej tajemnic pragniemy, abyś zaskoczył nas niespodziewanymi słowami. Coś, co pozbawia nas tchu i uniemożliwia reakcję. Klucz leży w twojej wyobraźni i oczywiście w tym, czego ona skrycie pragnie. To jedna z najczęściej powtarzających się fantazji. Ekscytuje nas myśl, że mężczyzna, nie prosząc o pozwolenie, działa z determinacją. Niech bez wahania pokaże nam tę męskość, która nas pociąga. To intensywne spojrzenie, które zdaje się mówić, nie ma nikogo innego na świecie, wiedząc, że jesteśmy podziwiani, że w twoich oczach jesteśmy doskonali, choć wiemy, że doskonałość nie istnieje. Czy słyszałeś, że najlepsze w kłótni jest zawarcie pokoju? No cóż, tak. Marzymy o tym, aby po konflikcie nastąpiło pojednanie tak intensywne, że każde wymienione słowo będzie tego warte. Uwielbiamy wyobrażać sobie, że wszechświat działa skrycie, by zbliżyć nas do tej wyjątkowej osoby. Spotkali się w najmniej oczekiwanym miejscu, we właściwym momencie. Jakby to był znak, że są dla siebie stworzeni. Chcemy czuć Twoją ochronę, ale nie chcemy ograniczać naszej wolności. Że jesteś tam, zdecydowany, nie kontrolując każdego kroku. Ta równowaga między troską i zaufaniem fascynuje nas. Marzymy o tym, abyś uchwycił nasze uczucia bez konieczności wdawania się w wyczerpujące szczegóły. Niech prosty gest wystarczy, by pokazać, że nas rozumiesz. Choć może to brzmieć idealistycznie, wszyscy fantazjujemy o naszym partnerze, który odrzuci każdą pokusę, bez względu na to, jak wielka by ona nie była. Niech twoje zaangażowanie będzie niezachwiane. Chcemy poddać się naszej kobiecej energii, wiedząc, że twoja zdrowa męskość nas chroni. Obyśmy mogli płynąć, pewni, że wszystko jest pod kontrolą. Jeszcze się nie zapisałeś? Dołącz do naszej społeczności, w której zgłębiamy trudne tematy w sposób ciepły i autentyczny.
Do zobaczenia w następnym filmie, w którym zdradzę Wam więcej sekretów i spostrzeżeń.